Pandemia, kryzys klimatyczny, decyzje polityków, na które nie mamy zgody, choroby cywilizacyjne, kryzysy w związkach, w relacjach, w rodzinach. Żyjemy w czasach, kiedy tak trudno jest zachować spokój, kiedy dzieje się tak wiele rzeczy wywołujących naszą złość, przysparzających nam smutku. I co więcej, jako ludzie mamy taką tendencję, żeby te trudne emocje pielęgnować, żeby je celebrować, zatapiać się w nich. Czy zdarza Ci się zasypiać z uczuciem rozgoryczenia i z tym samym uczuciem się budzić, pomimo tego, że od trudnych wydarzeń minął już jakiś czas? Jesteśmy do tych emocji jakby przyklejeni. Stoicy nazywają to fałszywą stałością. To tak, jakbyśmy chorując na jakąś chorobę, robili absolutnie wszystko, żeby nie wyzdrowieć. Dziwne, prawda? Dlatego proszę Cię, pamiętaj, że życie jest zbyt krótkie, aby od rana nie być w skowronkach. Doceniaj drobiazgi, oczywistości. Dwie nogi, dwie ręce, dach nad głową, uśmiech ukochanej osoby, śpiew ptaków, szum wiatru, szelest liści, ślad spływającej po szybie kropli deszczu. To Ty decydujesz, jak się czujesz. To sposób, w jaki interpretujesz i myślisz o rzeczywistości, decyduje o Twoich emocjach. I absolutnie nie namawiam Cię do życia w permanentnej ekstazie. Smutek, strach, złość są nam tak samo potrzebne jak radość. Zapraszam Cię natomiast do szukania równowagi, do doceniania i znajdowania w rzeczywistości drobiazgów, które Ci służą, które, którymi uczynisz swój dzień i swoje życie dobrym dla siebie. Bo od tego zaczyna się czynienie dobra dla świata i dla innych ludzi. Ale o tym przy innym spotkaniu. Nazywam się Anna Kędzierska. Jestem psychologiem i autorką obrazków do myślenia.